Dzień dobry, Krystian Kieszek, firma AMAGRO. Aktualnie znajdujemy się w okolicach Białej Rawskiej, akurat w moim sadzie jabłoniowym. Jest to szampion na podkładce M dwadzieścia sześć. Jak widzimy na ujęciach, nie możemy narzekać tutaj na słabe zapylenie czy też zły wpływ przymrozków, ponieważ jabłek w tej kwaterze jest dość dużo. Na niektórych drzewach może za dużo, ale w tym roku raczej nie będziemy na to narzekać. Z rozmów z Państwem, które odbywam praktycznie codziennie w sklepach ogrodniczych czy też telefonicznie, wynika, że w Państwa sadach z jabłkiem bywa dość różnie. Są sady, tak jak tutaj, że tego jabłka jest dużo, ale niestety też mamy kwatery, w których jabłek jest dużo mniej, bądź są tylko w górnych partiach drzew. No niestety, mamy rok taki, jaki mamy. Dobrze wiemy, jaka była wiosna, jakie mieliśmy problemy w tym roku. Jednak uważam, że musimy zadbać w tym roku o każdy owoc i zadbać o jakość tych owoców, ponieważ są liczne głosy, liczne nadzieje, że jabłko jesienią nam zapłaci. Ale zapłaci nam pewnie też jabłko jakościowe. Dlatego zachęcamy do dbania o jakość, zachęcamy do stosowania nawet w sadach, gdzie tego jabłka jest mniej, produktów wapniowych, produktów krzemowych, żeby ta jakość tych jabłek była jak najlepsza. Doskonale wiemy o tym, że im mniej jabłek na drzewach, tym większy problem z gorzką plamistością podskórną oraz chorobami wywoływanymi poprzez braki wapnia, czy też niestosowanie produktów krzemowych. My ze swojej strony możemy zalecić Państwu z naszej oferty miks dwóch produktów. Jest to produkt CaSprint w mieszaninie z produktem Eckosil. Pierwszy z nich to produkt wapniowy, w którym wapń skompleksowany jest kwasem lignosulfonowym, przez co substancja ta jest bardzo szybko przyswajana przez roślinę i bardzo szybko nam działa. Bardzo dobrze odżywia ten produkt nam jabłko wapniem, ale też ma dwa plusy. Jest to produkt bezchlorkowy oraz o obniżonej zawartości azotu, przez co możemy stosować go też w wyższych temperaturach, które myślę, że będą jeszcze w tym roku nam doskwierały. Drugim produktem z tej mieszaniny jest produkt Eckosil. Jest to produkt zawierający kwas ortokrzemowy, który jest najlepszą formą krzemu dostępną na rynku, ponieważ bardzo szybko się przyswaja oraz działa wewnątrz rośliny. Wpływa on nam na jędrność owoców oraz na masę owoców. Jabłka po zastosowaniu odpowiedniej ilości krzemu w formie kwasu ortokrzemowego w sezonie są cięższe. Sprawdziliśmy to już z wieloma sadownikami, także zachęcamy do stosowania tego połączenia. Zalecamy dawkowanie pięć litrów CaSprintu do zabiegu. Do tego możemy domieszać Eckosil w dawce od zero przecinek dwadzieścia pięć do pół litra. I tutaj musimy przyjąć strategię. Albo wykonujemy pięć sześć zabiegów w niższej dawce zero przecinek dwadzieścia pięć do zero przecinek trzy litra na hektar, albo wykonujemy dwa trzy zabiegi w dawce pół, około pół litra na hektar produktem Eckosil. Kwestia przyjęcia strategii przez Państwa, myślę, że, że każda z nich będzie dobra. To jest to bardzo kwestia indywidualna. Jeżeli chodzi o stosowanie Eccosilu z innymi produktami wapniowymi, raczej nie widzimy problemu. Możemy je mieszać z podstawowymi produktami, które są stosowane u nas w sadach, między innymi z saletrą wapniową lub też innymi prostymi produktami, które stosujemy.